Kochani, witam z powrotem w Szanghaju. Dzisiaj rano śniadanko na stołówce u Mai. Mai stołówka jest taka wielka, a to jest jedna chyba z czterech, które są na tym kampusie stołówek i jest dwupiętrowa, więc jest w czym wybierać. To, kochani, obiecamy room tour. Uwaga. Nie przeraźcie się, bo jest bardzo dużo miejsca, żebyście się nie zgubili. <laughs> To już koniec.
Tu można dostać tej odwrotności klaustrofobii. Że strach przed ogromnymi przestrzeniami. <laughs> Nie wiem, jak to się nazywa.
<laughs> Agorafobia.
Jak?
Agorafobia.
Agorafobia. No totalnie. Dla skali.
Maja, człowiek dla skali. Dzień dobry kochani, witam w Zhuozhou. Dotarłyśmy, jedyne 2,5 godziny jazdy metrem. I Maja tutaj z okazji tego, że dotarliśmy tą długą drogę, zamówiła nam swoje ulubione boba. I chciałabym ją pochwalić. Udało jej się.
Jej! Wreszcie, bo było dużo nieudanych prób.
Jest dobre. Jest dobre. Kochani, witamy w Zhujiajiao. Patrzcie, jak pięknie. I mamy piękne kolczyki.
Kupiłyśmy od pani, która przeprowadziła się 10 lat temu z Tybetu do Szanghaju i teraz razem ze swoim mężem kupują wielkie kamienie jadeitu i je tną i robią z nich biżuterię, ale taką sztukę biżuterię.
Tak, ale taką, że było przepięknie. Tam był zakaz robienia zdjęć. Poza tym to był nasz czas z Mają, a nie czas na robienie zdjęć. Ale było tam przepięknie i wspaniale.
Teraz jest czas na robienie zdjęć.
Teraz jest czas na robienie zdjęć, także podziwiajcie tutaj Zhujiajiao. Zdecydowanie warta jechania 2 godziny i pół metrem. Kochani, witam Was znowu z Mają. Maja robi zdjęcia. Dzisiaj jesteśmy w pięknym parku z sakurami. Tu wszędzie są sakury. I sobie odpoczywamy. Zanim Maja będzie musiała wrócić na studia, a ja będę miała jeszcze jutrzejszy dzień. I też już będę musiała wrócić na studia. Pozdrawiam. No i poszła Majeczka się uczyć, a ja zostaję jeszcze w parku, bo jest bardzo piękny i jeszcze troszkę sobie tu pochodzę po nim i pooglądam sakury. Kochani, Jing'an Temple jakoś całkowicie mi umknęła we wcześniejszym etapie zwiedzania. Najstarsza świątynia w mieście. Oczywiście po wielu już odbudowach różnych, więc to już nie jest ta prawie 1500-letnia świątynia, tylko coś, co stoi w tym samym miejscu, ale tak, zapraszam na nią.
Niesamowite, bo ta świątynia jest w środku po prostu wieżowców i to bardzo ciekawie wygląda. Kochani, ostatni wieczorny spacerek chyba, bo jutro o tej porze już muszę być na lotnisku. Chociaż, no, kierować się w stronę lotniska, ale mam dopiero jutro o 11 w nocy. Ale co nie zmienia faktu, że bardzo piękna jest ta dzielnica, w której teraz mieszkam, Xuwei. Ale sobie tu tam szukam na spokojnie czegoś do jedzonka. Zjem tą miskę zupy, to umrę, ona jest taka wielka. Kochani, ten wonton był wspaniały. Poszłam szukać, znaczy zrobiłam zdjęcie sobie menu, przetłumaczyłam, bo oczywiście nie było po angielsku. I znalazłam wegetariański, więc w ogóle się ucieszyłam, ale pan do mnie nie ma, nie ma. I już się wróciłam do wyjścia, ale stwierdziłam, że przeczytam to jeszcze raz dokładnie. I znalazłam z krewetkami i w każdym pierożku były dwie krewetki. I Boże, jakie to było pyszne jedzenie. I taki wonton wielki, którym bardzo, bardzo się najadłam, kosztował mnie 14 zł. Chińska telewizja. Prawie na każdym kanale były wiadomości. To jedyne, co znalazłam bez wiadomości. A jest 22, to nie jest godzina na wiadomości. Ale może oni lubią wiadomości. Jedziemy na ostatnie chwile w Szanghaju, także zapraszam. No i dotarliśmy do parku Xuwei. I dotarliśmy do katedry. Założona była przez jezuitę z Hiszpanii, który tu przyjechał, jeśli się nie mylę. Wygląda całkiem ładnie. Taka lekko gotycka. Nie wiem, czy da się tam wejść, zaraz będę sprawdzać. Walizka w ręce, to znaczy, że już się żegnamy z Szanghajem. Jest jedno miejsce, do którego od początku jakoś tak chcę pojechać i jest ono po drodze na lotnisko, więc chyba jeszcze tam się wybierzemy. Jest Century Park. Century Park? Coś takiego. Udało się. Dotarłam do parku. Już nie mogę ciągnąć walizki i nagrywać, bo strasznie się wtedy trzęsie. Trafiłam tu w idealną godzinę, jest tak pięknie, takie złote słońce. I pierwszy raz od 2 tygodni piję zwykłą czarną kawę. Jest taka dobra. Dotarłam do części parku, która nazywa się Magnolia Forest. Wszystkie drzewa to piękne, kwitnące magnolie. Po magnoliowym lesie jeszcze została mi do zdobycia tutaj wyspa kwitnących wiśni i aleja kwitnących śliw, ale nie wiem gdzie to. Okazuje się, że te wiśnie to jeszcze nie kwitnęły, bo tamtędy przechodziłam i nawet nie zauważyłam, że to już jest wyspa kwitnących wiśni. Także jeszcze jest szansa na Plum Garden, ale Ale zobaczymy, co tam będzie. Taki zachód w ostatni dzień. Nad jeziorem w centrum. Piękne. Nie widać, bo trochę pod słońcem, może tu bardziej, ale śliwy też jeszcze śpią. I tylko jakieś pojedyncze różowe listki. No cóż, a było napisane, że sezon jest od 10 marca, a dzisiaj mamy 19. Znalazłam jedną, której się pośpieszyło. I już pięknie kwitnie. Niesamowite, wszystkie są takie gołe, mają tylko pojedyncze, a ta jedna cała sobie kwitnie. No to wszystkie atrakcje Suntory Park zaliczone i teraz czas na jakieś może jedzonko drobne. Jak coś znajdę przyjemnego tu w okolicy i kierujemy się już na lotnisko, bo jedzie się tam ponad godzinę. No dobrze, ostatni posiłek za mną. Byłam przekonana, że zamawiam sobie smażony makaron z warzywami, a zamówiłam zupę, no ale była pyszna. I ostatnia podróż metrem. Teraz już tylko lotnisko. Hurra, udało się. Trochę mi to zajęło, więcej niż się spodziewałam. Ale mam jeszcze równą godzinkę do boardingu, także przyjemne tempo będzie bez pośpiechu i bez zbędnego czekania. Już w samolocie dostałam takie fancy. Tamtą drogę było takie materiałowe, a teraz jest takie, wiecie, ale skórzane. Jeszcze na śniadanko i lądujemy za półtorej godziny. Wylądowałam, już jestem w Turcji. Znowu mam bardzo dużo czasu do czekania. Wylądowaliśmy o 5:05, a mój samolot jest dopiero 17:50. Także dużo czekania. <sighs> Ale już niedługo będę w domu. Tym razem też się wybieram na wycieczkę do Istambułu. Teraz wybrałam opcję 8:30 do 15:00, bo akurat mam boarding 17:50, więc będę miała 16:50, więc będę miała 2 godziny, żeby spokojnie przejść odprawę jeszcze raz. Bo to 15 to się już jest na lotnisku, więc będę miała spokojne 2 godziny, żeby wszystko zrobić. I jest całkowicie inny, przynajmniej według opisu, rozkład jazdy, więc fajnie. I jest śniadanie i lunch. Nie wiem. Leje jak nie wiem. Ale przynajmniej jakaś nowa część wycieczki. Więc już wiem, jaka jest różnica między tymi wycieczkami. Tutaj mamy Kapı Palace cały do zwiedzenia i mamy na to godzinę samemu. Nie jestem chyba zadowolona z tego wyboru, że nie zostałam na lotnisku, tylko pojechałam na wycieczkę, bo po pierwsze jestem rozczarowana, że jest prawie to samo, a po drugie, kurde, pada. A miało aż tak nie padać, pokazało tak 35% szans na deszcz, więc patrzę pod nogi, bo tutaj są <laughs> nierówna podłoga z różnymi wodnymi niespodziankami. No ale cóż, zwiedzajmy. Na pewno dużo widzicie z mojego parasola.
Piję sobie z kałuży. Oj, oj, oj. Chciałabym powiedzieć, że to jest niedorzeczne, że wychodzi słońce, jak już dojeżdżamy na lotnisko i jak już moja wycieczka się skończyła. Trochę słaba, ale było fajnie. Inaczej niż poprzednio ten pan mówił inne trochę ciekawostki, więc spoko i było pyszne jedzenie. Niesamowicie jak bardzo różne na różnych lotniskach jest security. W Krakowie wszystko bardzo dokładnie pilnują, jeśli chodzi o płyny. Jak wczoraj wyjeżdżałam z Chin, to trzeba było <laughs> parasolki wyciągać i każdy sprzęt elektroniczny, ale na przykład pasek do spodni ok. Tutaj nic nie trzeba było wyciągać z plecaka. Było napisane, że nie wyciągaj liquidów, nie wyciągaj elektroniki, ale pasek do spodni to tak trzeba było. <laughs> Więc ciekawe, od czego to zależy. Czy ma jakieś różne systemy bezpieczeństwa, czy co? Ostatnie pytanie chyba, jakie mam na dzisiaj. Dlaczego mój gate jest na samym końcu lotniska, ale tak naprawdę na samym, że to już jest ściana dalej. Niestety na tablicy odlotu dalej nie było Teksasu, także definitywnie wracamy do domu. Chyba nie jest nam dano odwiedzić Zuzię. Na wszystkie 6 lotów w tej podróży ani razu nie dostałam miejsca przy oknie. Uważałam, że to mało sprawiedliwe. Naprawdę, 6 lotów, było naprawdę wiele szans, żeby dać mi miejsce przy oknie. Koniec, kochani. Doleciałam. Już jestem w walizach na lotnisku. Czy jest jakiś morał z tej wycieczki? Jest. Morał jest taki, że Teksas nie leży w Chinach i trzeba dokładnie uważać, do jakiego samolotu się wsiada. Pa!